Cześć, ja jestem Michał i witam Was w kolejnym odcinku Majsterkowania z kulturą. Dzisiaj pokażę Wam, jak w bardzo prosty i bardzo szybki sposób stworzyć konfetti. Także zaczynamy! Ok, moi drodzy, aby przygotować takie konfetti w domu, będziemy potrzebowali rolkę po papierze toaletowym, balon, troszeczkę taśmy izolacyjnej, klej, nożyczki oraz kawałek kolorowej kartki papieru. No i przede wszystkim, ja już tutaj sobie przygotowałem wcześniej, wycięte dziurkaczem kolorowe kółeczka. Jeśli nie macie dziurkacza, możecie pociąć na przykład kartkę papieru na bardzo drobne kawałeczki. Jeśli już wszystko mamy, no to zaczynamy. Ok, aby wykonać nasze konfetti, musimy uciąć balon mniej więcej w tym miejscu. Tutaj w miejscu, gdzie zaczyna się zwężać, gdzie jest szyjka balonu. Następnie musimy naciągnąć nasz balon na rolkę po papierze toaletowym. Musimy to zrobić dosyć dokładnie, tak aby tutaj wszędzie balon dokładnie przylegał do rolki. I powinno prezentować się to w taki sposób. Ok, teraz musimy uciąć kawałek taśmy izolacyjnej i przykleić ją w miejscu, w którym balon styka się tutaj z rolką papieru, tak aby balon po prostu nie spadł i dobrze trzymał się puszki. Dlatego tak tutaj owijamy dookoła, dookoła rolki naszą taśmę. W taki oto sposób. Teraz będzie nam potrzebny klej oraz kawałek kartki papieru. Ja sobie już wcześniej tą kartkę dociąłem pod rozmiar tutaj tej rolki papieru, tak abym mógł teraz owinąć rolkę dookoła tutaj kolorowym papierem. Następnie delikatnie przesmaruję tutaj klejem miejsce łączenia kartki.
W taki sposób. Tutaj dobrze teraz docisnę. I gotowe. Ok, moi drodzy, moja tuba do konfetti jest już gotowa. Ja postawiłem na prostotę, jeśli chodzi o ozdobę mojej tuby. Ozdobiłem ją tylko kolorowym papierem. Wy możecie użyć swojej wyobraźni i ozdobić ją na różny, fajny i ciekawy sposób. A teraz pozostaje nam tylko wsypać nasze wcześniej wycięte już kółeczka różnych kolorowych kartek papieru. Wsypać je do środka naszej tuby. I gotowe. Teraz musimy sprawdzić, czy działa. Ok, moi drodzy, nasze konfetti jest już gotowe i aby z niego strzelić, wystarczy, że pociągniemy od spodu za balon, mocno napniemy i wyszczelimy. No to co? trzy, dwa, jeden! Na to chyba czekali wszyscy od początku tego filmu. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Możecie też przesyłać swoje prace na naszą stronę na Facebooku Centrum Kultury Czempiń. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć!